Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam Was na kolejny tutorial. I dzisiaj pokażę Wam ten makijaż oka z trzema różnymi kolorami ust. Pokażę Wam jedne jasne i dwa y, ciemniejsze właściwie takie odcienie. I dzisiejszy makijaż wykonam między innymi paletą chińską. To jest paletka ze sklepu Born Pretty i tutaj gdzieś zobaczycie sobie odnośnik do filmiku, w którym Wam ją pokazuję. I to jest taka paletka, właściwie tu są piętnaście odcieni i wszystkie są matowe. Do tego makijażu użyłam również cieni z Inglota i to są mm, właściwie te wszystkie brązy. Oczywiście numerki i wszystkie nazwy będą w trakcie filmu oraz pod spodem w opisie. Użyłam również folii z Makeup Revolution, która nazywa się Rose Gold, to jest taki przepiękny złoty odcień. I wykorzystałam, wykorzystałam również y, czarny cień z paletki Sleek. Myślę, że nie ma sensu pokazywać, jaka to paletka, bo wszystkie czarne cienie ze Sleeka są bardzo, ale to bardzo się podobne. I to jest akurat, gdybyście pytały, paletka, która nazywa się Sunset. No i co? Zaczynamy tutorial. Zaczynam oczywiście od cieni, są to cienie z Inglota i one mają numerek sto siedem, to jest to y, takie brązowe trio. I zaznaczam załamanie powieki tym średnim cieniem, czyli tym środkowym. Biorę sobie taki puchaty pędzelek, to jest Hakuro H siedemdziesiąt siedem i zaznaczam porządnie to całe załamanie. Następnie cień z paletki tej chińskiej, o której mówiłam wcześniej, i to jest taki kolor rdzawy i takim pędzelkiem naturalnym, z naturalnego włosia z Glam Brush nakładam go praktycznie na całą powiekę ruchomą, powiedzmy, że nakładam go no więcej jak trzy czwarte. Jak widzicie, zostawiam właściwie tylko i wyłącznie sam kącik wolny od cienia. No i ten cień wklepuję, on jest matowy, bardzo fajny, napigmentowany cień. Całość oczywiście rozcieram, bo w tym makijażu bardzo ważne jest rozcieranie, żeby nie było ostrych granic, tylko żeby te cienie tworzyły taką bardzo ładną chmurkę. Teraz czarny cień ze Sleeka i nakładam go takim małym kuleczkowym pędzelkiem w zewnętrznym kąciku oka. Oczywiście wszystko blenduję i zacieram jeszcze tym miedzianym cieniem, który używałam właśnie na całej powiece. No i po raz kolejny rozcieranie. Teraz gwóźdź programu, czyli ten pigment, który mam na środku powieki, i najpierw nałożyłam żel z Kryolanu do brokatu, a następnie nakładam na to palcem folię z Makeup Revolution, która nazywa się Rose Gold. Przepięknie się mieni ta folia, naprawdę. Ostatnio się z nią przeprosiłam.
No i dolna powieka i używam tego właśnie miedzianego cienia, który był nałożony na górną powiekę i maluję tą dolną powiekę na całej długości. No i czas na twarz, oczywiście korektor Eveline Art Scenic. Te kroki już chyba znacie, jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że zawsze twarz wykonuję tak samo, także żadnych nowości tutaj nie będzie. I po nałożeniu korektora jeszcze mocniej poprawiam tą dolną powiekę, żeby ona była jeszcze bardziej wyraźna i delikatnie zjeżdżam jeszcze niżej, żeby ten cień był dość nisko, to optycznie powiększy nam oko. No i środek, czyli wewnętrzny kącik, maluję białym cieniem z tej samej chińskiej paletki. Rzęsy to również są chińskie rzęsy. No i puder fiksujący z Ecocera, mój ostatnio ulubieniec, po prostu jest ten puder świetny. Konturuję twarz i używam do tego Kobo i to jest ten puder brązujący, który nazywa się Nubian Desert. Paleta Makeup Revolution i te dwa rozświetlacze użyję. Użyję dość dużo tego białego z takimi dużymi drobinami, bo po prostu on będzie to wyglądał cudnie. Zaraz zobaczcie, jak on się będzie przepięknie mienił na właśnie na kości policzkowej. Ja nakładam go już chyba teraz drugą warstwę, bo stwierdziłam, że jest go jeszcze za mało i jeszcze mogę go dołożyć. Jak widzicie, przepięknie się mieni właśnie na kości policzkowej. Ok, do tego makijażu wybrałam jakby trzy różne opcje yy, ust i pokażę Wam wszystkie trzy propozycje. I pierwszy z nich to jest Essence, to jest pomadka yy, w błyszczyku i ona nazywa się, to jest chyba trójka, ale nazywa się Almost Real i to jest taki właśnie nudziak. I teraz pokażę, jak ona będzie wyglądała na ustach. Wygląda w ten sposób. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja dla osób, które nie lubią mocnych, yy, po prostu bardzo kontrastujących ust, także jak najbardziej ta opcja jest super. Mam jeszcze dwie inne opcje i to są dwa błyszczyki. Pierwszy z nich to jest błyszczyk z Essence, to jest ten błyszczyk X X L i on ma numerek trzydzieści trzy i nazywa się Fabulous Fuchsia. To jest taki przepiękny, malinowo-bordowy kolor, zaraz sobie na ustach u mnie zobaczycie. Ta wygląda dwójka, myślę, że też jest całkiem spoko, chociaż nie wiem, czy ten kolor nie jest zbyt zimny do tych ciepłych oczu. No i tu został nam jeszcze jeden odcień i to jest Makeup Revolution, to jest ten lakier do ust w kolorze, chyba to był tak, Velvet Rebel i on zastygnie nam na matowo, czyli na ustach nie będzie żadnego błysku. I zaraz pokażę Wam, jak usta będą wyglądały też z tym błyszczykiem. I tak wygląda propozycja numer trzy, to jest najmocniejszy, najbardziej intensywny kolor. On zaraz mi zastygnie na totalny mat. Sama nie wiem, który bym z kolorów wybrała, dajcie mi znać w komentarzu, który Wam najbardziej się podoba.
Na pewno ten jasny jest najlepszy na jakieś wyjścia, gdzie po prostu nie musicie sobie się martwić, że usta Wam się zjadły czy coś w tym stylu, dlatego ten będzie chyba najlepszy właśnie na jakieś takie wesela czy coś w tym stylu. Te dwa myślę, że spokojnie na jakieś takie wyjście, gdzie możecie mieć nad tymi ustami większą kontrolę. Ten błyszczyk nie jest natomiast tak trwał jak ten, który mam na ustach teraz. On dość szybko się zjada, natomiast ten już czuję, że robi mi się na ustach taka po prostu zaschnięta, zaschnięta skorupka, także myślę, że będzie na ustach trzymał się dość długo. Ok, tak ten makijaż się prezentuje. Mam nadzieję, że taka opcja w makijażu w ciepłych odcieniach i troszkę rozjaśnionego Wam się podoba. Dajcie mi znać kciukiem w górę oraz komentarzem oczywiście, który, które usta są dla Was najlepsze. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie się.